Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lukasz564, a to jest gra Penumbra Czarna Plaga. Ostatnio skończyliśmy w tym miejscu i mam dla siebie praktycznie złą wiadomość, bo przeczytałem tutaj tą notatkę i tu piszę, jak sporządzić lek na wirusa, czyli tą czarną plagę, ale tutaj piszę, że trzeba wlewać substancje chemiczne, które ja już wcześniej w którymś tam odcinku wlałem byle jak, że trzeba je wlewać w kolejności. No i bez sens, bo ja znowu muszę wczytać grę przy tym mieszalniku pewnie i będę musiał się cofnąć, wszystkie te składniki pozbierać i zaś wrócić do was, co zajmie mi oczywiście z pół godziny, a wam to przeleci w sekundę. Gdzieś to pisało, chwileczkę. Mama, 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 mama. Ważne, aby substancje zmieszać w następującej kolejności: chlor, aceton, jod, brom, azot i na koniec siarka. Należy pamiętać o tym, że z uwagi na błąd popełniony przy produkcji miksera dolny rząd przycisków jest odwrócony, co znaczy, że przycisk po prawej ma numer 4, przycisk środkowy numer 5, a przycisk po lewej numer 6. Czyli dupa Jasia znowu. Nic, ale będziemy szli dalej. A ja sobie na kartce zapisałem, co trzeba zdobyć za składniki. Więc aceton, chlor, siarkę i azot na 100% mamy, ale nie jestem pewny co do bromu i jodu. Choć mi się wydaje, że jedno z tych na pewno substancji mamy. Ale oczywiście trzeba dobrze przeszukać. Fuck, otwieraj te drzwi pomieszczenia. No tu już nic nie ma. Jeszcze by się przydał jakiś pojemnik. Ale nic w Penumbrze nie jest ani w Amnezji, ani w innych tego typu grach, ani w grach producenta od tego producenta. Nic nie jest proste, więc chwileczkę zobaczymy sobie notatki. Co dalej. Aby stworzyć antidotum, muszę znaleźć coś, co nazywa się substancją 65. Powinna być w laboratorium chemicznym. Ja nie chcę wracać do tego laboratorium. Z tego, co było w tych notatkach, jeżeli proces tworzenia...
Wiesz, beze mnie byłbyś strasznie samotny, prawda? Nie najgorsza z nas para. Może obaj sobie odpuścimy, co? Jeśli przestaniesz próbować mnie zabić, dam ci śliczną, błyszczącą monetę.
Ale bez sensu.
Laboratorium tu jest. A gdzie jest laboratorium chemiczne? Fuck, idzie zaś pedał. Tu jest laboratorium. Laboratorium na prosto. Chyba nie byliśmy w tym laboratorium jeszcze. Nie byliśmy. Kończąc, bo nam nasz kolega przerwał, nasza czarna plaga. Pisało tam również, żeby... I straciłem wątek. Nie pamiętam, co wam chciałem powiedzieć. O fuck.
A niech to! Wyciek gazu! Wygląda na to, że dziś tędy nie przejdziemy. Może kiedy indziej, w następnym życiu, co?
<laughs>
Małpko?
Monkey! Dziwna muzyka. Nie podoba mi się to. Drzwi bezpieczeństwa. Ale my przecież mamy... Nic mnie tu nie zje. Czyli ta substancja 65 gdzieś tu musi po prostu... Drzwi są zamknięte. Możliwe, że zablokowały je system bezpieczeństwa z powodu wycieku gazu, albo po prostu otwierają się coś tam. Co za bajzel. Ta instalacja to składająca się z kawałków różnych rur łatanina. Niektóre części ledwo się trzymają. Bardzo solidne drzwi pancerne. Mam przeczucie, że otwierają się tylko w sytuacji poważnego zagrożenia. A ja wiem, jakie jest, może być poważne zagrożenie. Może trzeba podpalić ten ogień, żeby się otworzyły drzwi. <laughs> Idę z flarą, wybuchnie. Ciekawe. O, kawałek rury. Może faktycznie. Dobra, wywal to. Może trzeba... Tu brakuje ten kawałek rury. Chyba. No nie bardzo.
Ale muzyka. Przez to gówno nic nie widać. Rozwaliło się, a teraz chyba... Ej. Dobra, cicho. No troszeczkę bez sensu. Nie, nie idź tam. Chwileczkę, co tu pisze jeszcze? To samo. No i proszę, ta rura jest cała podziurawiona i wydostaje się z niej gaz. Musi być jakiś sposób, żeby to naprawić. Bob budowniczy zawsze da radę. Bob budowniczy. Może monetą. Może piłą trzeba uciąć. A może trzeba tą rurę przyspawać? Ale ja nie mam spawarki. Orzesz ty w mordę, jeża. No ja nie mogę z tego. No i pięknie. Piry. Pewnie otwierają się zdalnie, no jasne. Ej, latarka mi zaczyna szwankować, zauważyliście to? Od pewnego momentu gry. Chyba że dlatego, że baterie są słabe. A. OMG. Dobra, cicho. Muzyka jest okropna. To znaczy straszna.
Ale co on tu napisał? W laboratorium chemicznym znajdują się zdalnie otwierane drzwi. Czyli trzeba się wrócić, zaś się wrócić i zaś trzeba iść koło tych pedałów. No nie mogę. Ojej. Ale gdzie jest komputer od tych drzwi? Tu nie byłem dalej jeszcze. Tu ogólnie nie byłem. Fuck. Psiarnia, tam byliśmy.
Wszystko w porządku.
Wszystko w porządku. Okej. Więc tak. Trzeba iść teraz. Pomieszczenie diagnostyczne chyba, tam gdzie ta nasza panna była. I tam był komputer i pamiętam, że tam trzeba było wpisać kod jakiś, ale ja nie wiem jaki. Ale zapewne się dowiem kiedyś tam. Zaczynam już na pamięć znać te pomieszczenia. Ale przynajmniej już wiemy, że nasi kochani odbytogłowi trzymają się bardziej środka niż tych właśnie korytarzy, chociaż czasami się zapuszczają. Chociaż czasami się spuszczają. Co myśmy narobili? Tego nie widziałem. Kupa.
Może jeszcze... O właśnie, właśnie, właśnie. Idziemy do jej pomieszczenia. Ale ja chyba to... Ale patrzcie, ja tego nie przeszukałem. Jak ja to zrobiłem? O, mózg spadł. No i co teraz? No przecież tu nie trzeba hasła. Ale tu trzeba hasło. Zapewne jeszcze tu wrócimy, także zapisujemy gierkę. I w tym odcinku to już koniec. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, lajkuj. Komentujcie oczywiście. Bardzo chętnie na różne tematy możemy pogadać w komentarzach pod tym filmem, na Facebooku i tak dalej. Także do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!